Czyli nieprzetestowany lek na kobietach w ciąży może się znaleźć w aptece, bo rząd nie bierze odpowiedzialności za to.
Ale jeśli pani mi zarzuca... Nie, pani redaktor, jeśli pani twierdzi, że ta firma ten lek przetestowała, jeśli wszystko jest z nim w porządku, to ja dzisiaj mówię, sprawdzam.
No tak, no.
Proszę bardzo, niech ta firma zarejestruje ten lek i dopuści do wolnego obrotu, biorąc pełną odpowiedzialność za to, co może się wydarzyć po tym szczepieniu.
Nie, to ja mówię, sprawdzam, pani minister, ponieważ pani mówi, że nie chce pani, żeby rząd dystrybuował ten lek, ale jednocześnie pani chce, żeby komitet pandemiczny...
Tak? A pani chce, żeby rząd przejmował odpowiedzialność za te firmy farmaceutyczne. Gratuluję pani.
Nie, bo pani mówi, że nie ma gwarancji.
No, chwileczkę.
Skoro nie ma gwarancji, to dlaczego pani chce, żeby ten lek był w aptekach?
Bo wtedy, kiedy oni zarejestrują, muszą mieć te gwarancje. Właśnie wtedy, kiedy dopuszczą do wolnej sprzedaży. I wtedy to będzie zapisane w umowie. W umowie sprzedaży i kupna.
Ale zauważyła pani, że nie ma kraju w Europie. W Ameryce też tak nie ma, żeby był ten lek dopuszczony normalnie w aptekach, tylko rządy biorą odpowiedzialność.
No właśnie, a to panią nie zastanawia?
Nie, zastanawia mnie to, że rządy biorą odpowiedzialność, a polski rząd...
A no właśnie, nie no, mnie to zastanawia i dlatego jestem bardzo ostrożna, pani redaktor. Nie, to nie wychodzi, to nie wynika z jakiejkolwiek asekuracji. Proszę mi wierzyć. Więc i to nie jest kwestia pieniędzy, jak próbują sugerować co bo niektórzy. I to nie jest sprawa tego, że nagle ktoś mówi dzisiaj wszyscy, bo taka jest zasada, bo wszyscy już się zaszczepili, to my będziemy kupować. Niemcy kupili 50 milionów tej szczepionki. Wie pani, jaka jest wyszczepialność i chęć zaszczepienia?
Ale wie pani, to, że obywatel nie chce, to nie znaczy.
13%. 50 milionów.
To że kobiety nie chcą badać piersi, to nie znaczy, że państwo powinno namawiać ich do tego, prawda?
No, znaczy chce pani zmusić dzisiaj do tego, żeby oni się szczepili nie do końca bezpieczną szczepionką?
Ja nikogo nie
Mnie pani do tego nie namówi. No więc proszę bardzo, zamienimy się rolami.
Wie pani, no to minister polskiego rządu oskarża, nie, oskarża WHO o to, że dopuszcza, nie, że dopuszcza do dystrybucji szczepionkę, która zagraża.
Pani będzie tu sugerować, że trzeba się tym... Bierze za to odpowiedzialność i chce... Nie, no, o nic nie oskarżam. Ja chcę mieć pewność. Ale to nie WHO dopuściło.
WHO dopuściło i agencja,
Nie, nie WHO dopuściło, tylko Agencja Europejska, Agencja Rejestracji Leków.
to agencję pani oskarża, tak?
Ja nie oskarżam, ja nie jestem człowiekiem, który oskarża kogokolwiek, panie redaktor, ale chcę mieć 100-procentową pewność w sytuacji, w której będę rekomendować Polakom, również pani, żeby pani się zaszczepiła. Z takiego prozaicznego polskiego powodu, że nie mądry Polak po szkodzie, ale mądry Polak przed szkodą.